Tajemnica śmierci fascynuje ludzkość od niepamiętnych czasów. Dla Kaszubów śmierć była zwieńczeniem życia doczesnego. Wierzyli w to, że spotkają się ze Stwórcą, że tak naprawdę zaczyna się dla nich życie wieczne. Kaszubi wierzyli w to, że ze śmiercią były związane różnego rodzaju obrzędy, ale też różnego rodzaju zjawiska. Zwiastunem śmierci na przykład było głośne wycie i szczekanie psa. Wierzyli też w to, że zwiastunem śmierci jest kret kopiący pod domem i blisko domu. Bardzo często wierzono w to, że zwiastunem śmierci jest głośne klepanie do okna, czy też sowa hucząca koło domu. Ale też symboliczne znaczenie wywołujące śmierć miały sny. Kiedy przyśniło się wypadanie włosów, czy mięso, czy na przykład przyśniła się jakaś osoba dawno niewidziana, to też wierzono w to, że jest to zwiastun śmierci. Bardzo wiele symboli zwiastowało nadejście śmierci, nadejście jakiegoś niepokoju. Często wierzono w to, że śmierć wchodzi i wychodzi oknem. Takim symbolem śmierci występującym też w różnych przekazach jest stary, zatrzymujący się zegar w godzinę śmierci. Konającemu dawano do ręki zapaloną gromnicę, żeby przypomniał sobie wszystkie swoje grzechy. Gromnica ma dla ludzi symboliczne znaczenie. Jej światło zapalamy przy chrzcie, a gaśnie w obliczu naszej śmierci.
Też wierzono w to, że kiedy umrze się o północy, to jest gorzej, ponieważ wszelkie zło miało wtedy lepszy dostęp do osoby zmarłej, ale też jego dusza dłużej błąka się w ciemności i czeka na odkupienie. Wierzono w to, że lepiej umrzeć w dzień, ponieważ wtedy można było szybciej i od razu tej osobie zadzwonić w dzwony. Tuż po śmierci zamykano w domu wszystkie okna, a lustra, jakie były, zasłaniano prześcieradłami. Zatrzymywano też zegary specjalnie, bo wierzono, że dusza zmarłej osoby jest w pobliżu ciała cały czas, ale też Kaszubi tak naprawdę wierzyli w to, że dusza zmarłej osoby tuż po śmierci udaje się na sąd ostateczny do Stwórcy. Zmarłemu zamykano oczy, żeby nikogo sobie nie wypatrzył. Bardzo często kładło się monety na oczy, żeby się nie otwierały. Wierzono też w to, że kiedy zmarła osoba przeleży przez niedzielę, to zabierze z sobą kogoś bliskiego i za jakiś czas ktoś z rodziny albo ze wsi odejdzie z tego świata. Ważną rolę odgrywała też woda, którą obmywano zwłoki. Wodę po obmyciu zmarłego wylewano wokół domu, po to, żeby nie miał on do nich dostępu. Brzytwa, którą golono zmarłego, stawała się własnością osoby golącej, natomiast grzebień, którym czesano zmarłą osobę, bardzo często wkładano do trumny, wkładano też go pod poduszkę. Natomiast włosy obcięte i paznokcie po prostu palono. Ręcznik, którym obmywano zwłoki oraz koszulę, w której zmarła dana osoba, przechowywano. Wierzono w to, że służyły one do celów leczniczych. Na przykład wykorzystywano to do zażegnania róży, czy też do leczenia ran różnego rodzaju. Wierzono, że kiedy ranę przetrze się na krzyż, to ona po prostu się goiła. Ale też było to wykorzystywane do leczenia kurzajek. Kiedy się takim ręcznikiem albo koszulą dotknęło kurzajkę, to ona po prostu ginęła. Niegdyś rytualny strój zmarłego stanowiło czechło, czyli długa, biała, płócienna koszula, zwana także trupią koszulą, przewiązana w pasie i w rękawach niebieską lub różową wstążką, w zależności od tego, czy była to kobieta, czy mężczyzna.
Głowa mężczyzny była zawsze obnażona, natomiast kobiecie zakładano biały, lniany czepiec. W dzisiejszych czasach ubiór wygląda troszeczkę inaczej. Zmarła osoba też wybiera sobie rzeczy do trumny i na przykład kiedy okaże się, że nie ubierze się jej w to, co chciała, to osoba za to odpowiedzialna może mieć problemy. Ale tak naprawdę przywiązuje się wagę do tego, w co ubieramy zmarłą osobę. Osoby starsze, kobiety zawsze ubrane są na ciemno, ciemnogranatowo albo na czarno. Oczywiście suknia, oczywiście buty, natomiast mężczyźni w garnitur, zawsze czarny. Zupełnie inaczej wygląda ubiór dziecka. Małe dzieci ubiera się tak jak do chrztu, natomiast troszeczkę starsze dzieci ubrane są tak jak do pierwszej komunii świętej, gdyż czekają na to święto najważniejsze w swoim życiu, którego się nie doczekały za życia i tak naprawdę chłopcy ubrani są w garnitury, a dziewczynki w białe sukienki z wiankiem mitrowym na głowie. Młodzież po 16 roku życia ubierało się tak jak do ślubu. Chłopca zawsze w ciemny garnitur, białą koszulę i ciemny krawat. Do tego w butonierkę wkładało się kwiatek i mirtę. Natomiast dziewczynę w białą, długą suknię, na głowę wianek się wkładało i welon. Do ręki zawsze dostawała bukiet kwiatów, tak żeby czuła się jak w dniu swojego ślubu. Niegdyś zwłoki przytrzymywano w domu. Zmarłą osobę kładło się w odrębnym pokoju na podłodze. Bardzo często też leżała na desce, a pod głowę kładło się cegłę. Bardzo ważnym elementem też było to, na czym leżała zmarła osoba, ponieważ zależało to od pory roku. Kiedy było cieplej, to taką osobę kładło się na piasku, białym piasku i polewało się wodą zdrojową, po to, żeby zahamować rozkład organizmu, rozkład zwłok. Kaszubi też wierzyli w to, że dusza człowieka zmarłego chodzi po domu, dopóki nie zostanie złożona w grobie. Zatem, żeby uchronić się od złego, od tego, żeby dusza nie wędrowała po całym mieszkaniu, po całym domu, to naokoło zwłok rysowano poświęconą kredą koło. To chroniło od wędrowania zmarłej osoby po domu. W noc poprzedzającą pogrzeb zachodzi tak zwana pusta noc. W pustej nocy biorą udział mieszkańcy wsi, wszyscy krewni, znajomi, wszyscy, którzy chcą pomodlić się o duszę zmarłego. Pusta noc rozpoczyna się różańcem, w którym również biorą udział dzieci. Po różańcu zachodzi Moment, kiedy śpiewane są pieśni żałobne i modlą się wierni o duszę zmarłego, o to, żeby nie wędrowała zbyt długo po padole ziemskim. Pusta noc to bardzo ważny obrzęd dla Kaszubów. W czasie tej pustej nocy między godziną 3 a 4 biorący udział w obrzędzie posilali się tak zwanym pustonocnym chlebem z masłem i też pili tak zwaną słodką kawę. Pusta noc była bardzo ważnym elementem dla Kaszubów i odgrywała niesamowitą rolę w obrządkach związanych ze śmiercią. W czasie pustej nocy też ważną rolę odgrywała tabaka, która stała przy krzyżu ustawionym na stole, którą też częstowano się w czasie śpiewania żałobnych pieśni za duszę zmarłego. Pogrzeb odbywał się zazwyczaj w czwarty dzień po śmierci. Zwłoki zmarłej osoby w trumnie wieziono na wozie zaprzęgniętym w konie. Przeważnie bywało tak, że orszak pogrzebowy zatrzymywał się przy każdej figurze we wsi i przy każdym krzyżu. Natomiast Kaszubi wierzyli też, że niektórzy ludzie rodzą się jako wieści albo łepi, czyli były to osoby związane ze złymi mocami. Wierzono też w to, że wieści może zabrać po śmierci kogoś ze sobą do grobu albo też uśmiercać domowników. Aby nie dopuścić do takiej sytuacji, osoby, które uważano za wieszczych albo łepich, przewracano w trumnie twarzą w dół. Odbywało się to na końcu wsi. Zatrzymywał się wtedy orszak, otwierano trumnę i czyniono tę powinność. Wierzenia związane z wieszczim i łepim na Kaszubach były bardzo zakorzenione. Wierzono w to, że wieszczim rodzi się osoba w czepku. Wtedy trzeba było ten czepek albo spalić, albo przytrzymywać go do śmierci danej osoby i pochować wraz ze zmarłą osobą. Natomiast za łepich uważano osoby, które rodziły się z dwoma zębami. Tak naprawdę były to może wierzenia zabobonne, ale jeszcze nasi pradziadkowie o tym opowiadali, że osoby, które uważano za wieszczych, zabierały z sobą po śmierci kogoś z rodziny. I kiedy działy się różne rzeczy, kiedy umierali po kolei członkowie rodziny, to po jakimś czasie trzeba było wykopać taką zmarłą osobę, którą osądzano o to, że była wieszczim, otworzyć trumnę i pod osłoną nocy przy świadkach trzeba było szpadlem odciąć tej osobie głowę.
W pierwszych dniach listopada liczne jest wśród wiernych przystępowanie do Komunii Świętej za zmarłych. Wierzono w to, że w dni zaduszne duchy zmarłych przychodzą na ziemię i przebywają wśród żyjących. Przebywają na cmentarzach, że przebywają w kościołach, chodzą po drogach. Zatem Kaszubi też wierzyli w to, że jak się wieczorem chodzi po drodze, to trzeba iść środkiem tej drogi, bo duchy chodzą bokami. Kaszubi wierzą, że łączność ze zmarłym jest sprawą bardzo ważną i że należy nieść modlitwę duszom potrzebującym. Zatem pamiętajmy o tym, żeby w listopadzie, szczególnie w tym miesiącu, nieść modlitwę i pomodlić się, pochylić się nad grobem zmarłych naszych bliskich, ale nie tylko.